W dniu dzisiejszym została podpisana umowa na przebudowę stadionu. Chodzi o budowę nowego parku maszyn. Specjalnie zrobiliśmy to na murawie, byście Państwo mogli zobaczyć jeszcze, jak wygląda ten sektor. A tutaj mam zdjęcia czy wizualizację, jak będzie wyglądał. Park maszyn będzie w miejscu, w którym w tej chwili znajduje się sektor gości. Sektor gości zostanie przesunięty bliżej długiego łuku. Koszt tej inwestycji to ponad sześć i pół miliona złotych.
Projekt nie jest prosty, bo jest krótki czasem, tak? Będzie pod presją czasu, ponieważ chcemy zakończyć to w marcu, przed rozpoczęciem sezonu, pierwszych treningów. Zadanie do wykonania, tak jak pan prezydent wspomniał, to jest budowa nowego parku maszyn, przebudowa trybun dla gości. Do tego dołożone będą dodatkowe toalety na koronie stadionu, które też poprawią funkcjonalność tego obiektu. Większy park maszyn to będzie w tej chwili osiemnaście boksów dostosowanych do nowych przepisów, które są obowiązujące od nowego roku w Ekstralidze. Wiadomo, że awansowaliśmy i jest to jakby element niezbędny, żeby się dostosować. Ten park będzie wyglądał w ten sposób, że będzie podzielony na dwie części, na część dla gości i część dla gospodarzy. Pomiędzy tym będzie, będą schody wejściowe, będą takie dwa balkony, które, na których zawodnicy w czasie wyścigu będą mogli sobie oglądać i patrzeć, jak koledzy ich jadą.
I tam na górze to już będzie tylko warsztat, tak można powiedzieć.
To znaczy zostanie tam kilka boksów, jeżeli byłyby zawody indywidualne, ta ilość boksów jest większa, wymagana, ale w tym momencie, że tak powiem, podstawowe boksy będą tutaj na dole.
Nie będzie raczej takich prac związanych z żelbetami tu na miejscu, będą wszystko prefabrykowane elementy. Harmonogram, który sobie stworzyliśmy, zakłada, że w marcu zakończymy przed pierwszymi próbami treningów na torze.